Cześć, siema, z tej strony goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team z dodatku World Cup. Długo tego dodatku e, nie było, z tego też względu, że po prostu w FIFA nie grałem, a tym bardziej właśnie w ten, e, w ten dodatek. No ale wczoraj się zebrałem, nagrałem fazę grupową, no i dzisiaj sobie ją obejrzycie. Pierw jednak otworzyłem te wszystkie paczki, które zgromadziłem poprzez otwieranie tych zwykłych. No i tutaj najciekawsze karty zaraz wam się będą pokazywać. Benteke był chyba najciekawszy, Juan Mata oraz... E, kto tam jeszcze był? Kto tam jeszcze był? E, nie pamiętam, nie mogę sobie teraz tego przypomnieć, ale z, jak będziecie śledzić ekran e, czujnie, to z pewnością to zobaczycie. Nim jednak zaczniemy, w sensie już zaczęliśmy, ale e, korzystając e, z okazji, e, zapraszam was na aukcję użytkownika Aremzo. Link do jego aukcji macie w opisie. Polecam je z tego względu, że monety są naprawdę tanie, a e, sama transakcja przeprowadzana jest przez automat, więc na swój zakup będziecie czekać najkrócej jak się tylko da. E, no i cóż, tutaj paczki się otwierają, naprawdę było ich mega dużo, chyba dwadzieścia siedem. No w sumie liczyłem na jakiegoś Ronaldo, e, kogo tam jeszcze mogłem trafić, Messiego, e, no ale wiecie, karty z tego dodatku sprzedać się nie da, więc nawet jakbym ich trafił, to, to nic nadzwyczajnego, bo tylko i wyłącznie można nim grać. Tutaj właśnie Juan Mata wyleciał. No i zaraz będziemy sobie pykać właśnie w fazie grupowej. Gram znowu składem europejskim, bo, no bo tak postanowiłem, Hazarda mam tak tam dopakowanego dziewięćdziesiąt dwa overall, że, że aż żal nim nie zagrać. Dodatkowo właśnie w ataku Balotelli. O właśnie, Mesut Özil jeszcze tutaj wpadł. Balotelli, Huntelaar czy tam Benteke na zmianę. Özil, Hazard, to jest naprawdę mocna ekipa. No i tutaj można nimi pograć. Dobra, skończyło się to otwieranie, długo to troszkę trwało. Przyspieszyłem to tylko e, z tego względu, żeby was nie zanudzać. No i tutaj widzieliście ten skład przez chwilę. I możemy powolutku przechodzić oczywiście do, do pierwszego spotkanka, które rozegramy. E, zaraz zobaczycie zresztą z kim. E, no i cóż, bardzo ważny mecz z tego to względu, że trzeba go wygrać, bo jeśli się wygra pierwsze spotkanie, to potem, e, to potem już prawie awans jest pewny. E, chociaż strasznie jestem ciekaw, jak to jest do końca z tym, z tym dobieraniem przeciwników w grupie, bo bardzo mi się podoba to, jak ci pokazuje, jaki wynik przeciwnik osiągnął w poprzednim spotkaniu, jaki ty, to jest fajne, ale nie wydaje mi się, żeby to był ten sam przeciwnik, to jest niemożliwe. Po prostu pewnie bazują na tej samej reprezentacji, na tym samym mniej więcej poziomie, no i oczywiście na tej samej ilości strzelonych bramek. Tak to pewnie wygląda, a gramy z reprezentacją Włoch, Czernomorec.
E, więc chyba gramy z Ukraińcem, z tego co mi się wydaje, bo jest chyba taki klub Czernomorec Odessa. Jeśli się mylę, no to przepraszam bardzo. Pierwsza akcja należy do nas. Mesut Özil przy piłce, widzi tutaj na lewej stronie Hazarda, do niego podaje, ten schodzi do środka, uderza technicznie, ale niestety trafia tylko w poprzeczkę. By the way, jestem tak głodny, że zaraz zjem całą lodówkę. Minuta siedemnasta, Benteke wchodzi sam na sam, dobrze tutaj bramkarz, ale do piłki dopada nasz lewy obrońca Jordi Alba. No i do pustej bramki spokojnie tą piłkę pakuje i jest jeden do zera. Minuta dziewiętnasta, więc chwilę później piłkę dostaje Balotelli. Błąd tutaj tym razem golkipera, bo wyszedł, a Balotelli to bardzo sprytnie wykorzystał, podcinając nad nim piłkę i w tym momencie było dwa do zera. Chwilę później, bo już w dwudziestej drugiej minucie kolejny nasz atak, podanie do Walcotta na skrzydło. Ten, jak wiemy, jest bardzo szybki, więc tutaj pędzi prawą stroną, uderza. Broni golkiper, do piłki jednak tutaj dopada jeszcze Balotelli i bardzo mocnym uderzeniem strzela swoją drugą bramkę w tym spotkaniu, a trzecią dla naszego zespołu. Minuta dwudziesta piąta, więc tutaj jak widzicie dużo się dzieje. Bramka honorowa dla przeciwnika Di Maria, ale w dalszym ciągu ta, ta moja przewaga była dosyć znaczna. Minuta trzydziesta piąta, wykop Neuera, tutaj wygrywa główkę Benteke, piłkę otrzymuje Özil, bardzo dobry zwód, oddaje do Benteke, no i ten tutaj ma pustą drogę idealnie, żeby tam podać do Balotelliego, a to właśnie też czyni i Balotelli kompletuje hat-tricka tuż przed przerwą. Minuta siedemdziesiąta, dośrodkowanie i swoją bramkę ma też Christian Benteke. E, no, takim czołem to on, to, to on te główki będzie zdobywać też w piętnastce, jestem tego pewien. Minuta osiemdziesiąta, no i tutaj duże zamieszanie, do piłki dopada mój ulubiony zawodnik tych mistrzostw, James Rodriguez i pięć do dwóch. Takim też wynikiem to spotkanie się zakończyło, pewna wygrana. Otwórzmy sobie tą paczkę z jednym zawodnikiem po spotkaniu, gdzie nie liczmy na nic dobrego, bo tutaj E A na pewno nam nic nie da, dokładnie jakiś Australijczyk od razu kopnięty w dupsko i squickselowany nawet za tych zero coinsów. No i cóż, przejdźmy do drugiego po prostu spotkania. Znowu reprezentacja Włoch, tym razem Football Legend. No i przechodzimy już do spotkania. Minuta szósta, piłkę otrzymuje Fellaini, potężna bomba, ale niestety trafia tutaj w poprzeczkę i w dalszym ciągu utrzymał się wynik zero do zera. Minuta jedenasta, świetny przechwyt tutaj piłki Walcotta, podanie do Benteke, ten tutaj podaje do Hazarda, ten jeszcze raz dośrodkowuje, świetnie tutaj Balotelli zrobił ruch, jak sobie to cofniecie, taki w stronę, w stronę bramki zamiast, nie, inaczej, w prawą stronę zamiast w przód, żeby nie było spalonego i strzeliliśmy bramkę na jeden do zera. Chwilę później błąd przeciwnika i Mesut Özil podwyższa na, na dwa do zera. Minuta dwudziesta siódma, Marchisio źle wyprowadza piłkę, przejmuje ją jeden z naszych graczy, podanie tutaj do Balotelliego, ten się przepycha, ratuje tą piłkę, dośrodkowanie i Fellaini był bardzo bliski najładniejszej bramki, jaką bym strzelił w historii FIFA. No chyba taka soczysta przewrotka byłaby zdecydowanie miła dla oka. No niestety daleko to poszło obok bramki, ale naprawdę miłe dla oka było to uderzenie. Minuta czterdziesta piąta, tuż przed przerwą podanie do Christiana Benteke, ten przyjmuje. No i w swoim stylu po długim rogu zdobywa bramkę w tym spotkaniu i było trzy do jednego. Minuta czterdziesta dziewiąta.
E, tutaj duże zamieszanie, piłkę przed polem karnym otrzymuje jednak Iniesta. No i geniusz Iniesty tutaj zdecydowanie dał się we znaki. Genialna bramka Hiszpana. Przeciwnik strzelił drugą bramkę, było trzy do dwóch, minuta pięćdziesiąta dziewiąta, podanie tutaj do Balotelliego. Nie spodziewałem się, że on do tej piłki dojdzie. Nie dość, że to zrobił, to posłał jeszcze taką bombę, że tam ledwo co ta siatka wytrzymała napór piłki. I w taki oto też sposób padła czwarta bramka i ten mecz skończył się wynikiem cztery do dwóch. Brakuje mi tutaj tych przyimków, czy jak to się nazywa. E, cały czas i używam. E, no i cóż, paczka darmowa, gówno tradycyjnie. No i przejdźmy po prostu do ostatniego spotkania w tym odcinku, ostatniego też spotkania w fazie grupowej. Mamy już pewny awans, tak samo jak nasz przeciwnik, obydwaj mamy po sześć punktów, więc mecz o pietruszkę, ale warto byłoby tutaj pokazać dominację i to spotkanie wygrać. Pierwsza okazja należy do nas, trzydziesta dziewiąta minuta, świetna tutaj kombinacja, piłkę otrzymuje Klaas-Jan Huntelaar i bardzo sprytnie podcina obok bezradnego Thibaut Courtois i było jeden do zera. Minuta sześćdziesiąta, podanie do Mandżukicia, ten sweaty fucky shit do Pedro, ten na pustą strzela bramkę i takim też wynikiem to spotkanie się zakończyło. Niewiele się tu działo, wyrównane spotkanie, jeden do jednego, podział punktów, obydwaj mamy awans, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to dajcie łapkę, skomentujcie. Mówi Goldzor, na razie i pa pa!